Halo, halo, cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Filip Os i dzisiaj mamy kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa, seria Amerykańska Farma. No, po krótkiej przerwie, nie powiem, że nie, bo była króciutka przerwa. Przepraszam was za to, ale no jakoś, nie wiem, nie miałem chęci do nagrywania, ale lecimy. Eee, tak jak mówiłem, z Farming Simulator dwadzieścia dwa, spokojnie, pojawi się jeszcze na kanale Farming Simulator piętnaście, będzie, więc o to się nie martwię, nie martwcie. Dziękuję za sześćdziesiąt dziewięć subów, sześćdziesiąt dziewięć, <laughs> za sześćdziesiąt dziewięć subów, jeszcze jeden subik, siedemdziesiąt subów będzie. No i wtedy trzydzieści subów do setki, nie? No, więc subskrybujcie kanał i łapkujcie. A, więc co, zaczynamy. No i dziękuję wam za wyświetlenia pod Farmingiem piętnaście. Tylko, żeby było więcej łapek w górę. Nie wiem, to było, jak ja nagrywałem jeszcze ten płocik, tak dałem. Tutaj masek sobie stoi. Z przyczepką. O. No, tak to wszystko to wygląda. Pamiętacie chyba. Ty, snopek. Tu leży. Skąd się to wziął? Nie tu. No, więc jak poramy, zasiejemy troszkę, trzeba będzie przewinąć. John Deere sobie tu stoi. No, a my... A. I znowu mi kierownica nie działa. Gdzie to było? Kontroler. Teraz tak. Dobra, i teraz tak skręć w prawo. Skręć w lewo tu. Dobra. No. I lecimy sobie oczywiście z oreczką. No. Mamy tutaj Kverneland. John Deere z Kvernelandem. Ładny zestawik. To jest ten sam. Szkoda, że nie nasz, ale bo wypożyczony. Ale... Dobra.
No, na to przyjdzie oczywiście rzepak, nie wiem czy wszędzie. Nie, wszędzie nie. Bo oczywiście trzeba mieć do świń słomę. Więc dlatego wszędzie na pewno nie przyjdzie rzepak. Bo trzeba będzie i do kur trzeba pszenicę zasiać. Gdzieś, nie wiem gdzie zasiejemy teraz pszenicę. Może weźmiemy trochę kredytu i dokupimy pole jakieś. Znowu. Można było w sumie pszenicę zasiać. Ty no nie wiem gdzie. Tutaj to będzie za mało. Do kur to okej, ale nie do świń. Do kur. Kurczę, tu dobra. Kurczę, ten pedał mi to tak piszy. Mi to tak przeszkadza. Dobrze. I lecimy. Ładnie to wam powiem wygląda. Ten zestaw. Jeszcze nie wiem, który raz powiedziałem. Ale będę to jeszcze powtarzał. Nie wiem ile razy. No. <clears throat> Więc subskrybujcie kanał, łapkujcie. Zostawcie coś po sobie. Może być nawet komentarz, ja wam przypnę serduszko. No. To tak myślałem, żeby jakąś wiatę postawić albo coś, żeby to puste tu nie stało. Tak brzydko wygląda. Jak puste to stoi. No kurczę. Za szybko puszczam, dobra. No, pięć minut minęło. Dopiero. O. Kamera jest w inną stronę, dobra. No teraz dobrze. Jeszcze zostało nam połowa pszenicy do poorania.
Ale po pszenicy to puścimy sobie pracownika, niech sobie już jeździ. A my zaczniemy chyba siać. Czekajcie. Pszenica kiedy może być? Yy, pszenica, no w sumie pszenica też. Mamy... Mamy teraz? Mamy sierpień. Sierpień. We wrześniu możemy siać. Rzepak już możemy siać. Dobra. Więc przewiniemy sobie... Po... Nie, dobra. Zasiejemy najpierw rzepak, później przewiniemy sobie. A w sumie wiecie co, dobra, ja już puszczę tutaj pracownika. I sobie jedzie. A my sobie weźmiemy Maseja. I lecimy z siewem rzepaku. Rzepak na pewno tu przychodzi na to pole, bo jest duże, to powinniśmy trochę z niego zarobić. Mm, rzepak, idealnie. Szkoda, że on nie ma G P S-a. Mi się fajnie na G P S-ie jeździło. Trzeba go rozłożyć albo coś? To dobra, to koło. Teraz. Nie, czekajcie, bo mi to... O, teraz. No i lecimy teraz z siewem. Kurczę. Dobra, tu już zasiejemy dwa razy. Szkoda, że nie mam filtraka albo czegoś takiego. Było o wiele łatwiej, ale mi to za bardzo nie jest potrzebne. Przed chwilą mówiłem, że szkoda, a teraz mówię, że nie jest mi to za bardzo potrzebne, no. Jestem mądry, nie? Dobra, przejdziemy sobie tu. Teraz przejedziemy sobie tu i będziemy tak siać.
Tu i tak sobie tak prosto polecimy. Tu tylko tak zasiejemy. Tu będzie pierdzielenia z tym trochę. Bo tutaj no... Widzicie jak jest. Kurczę, ten pedał mi się zahaczyło. Biurko. Za biurkiem dałem deskę. No i zahaczył. Kurde, kabel od słuchawek pociągnąłem teraz. Ja nie mogę. Nienawidzę słuchawek na przewod... Nienawidzę słuchawek przewodowych, nie? Czekajcie, dobra. Wyłączyłem na razie silnik. No co za pajac. Dobra, tego nikt, tego nikt nie widzi. Trochę ciężka ta przyczepa. O, może stać? O tak. No. Tak sobie polecimy tu. Myślę, że będzie git. Tylko jeszcze trzeba kupić yy, do zbierania kamieni. Pojeździmy sobie tutaj tak, tak.
To przy płocie się zrobi poprzeczniak. Będzie dobrze. W sumie nawet dwa. Jeden nie starczy. Dwa starczą? Starczą. Tu też chyba dwa razy będziemy musieli pojechać. Jest trzynaście minut. Dobra. No. Przepraszam oczywiście za... Jak będzie słychać kierownicę i klawiaturę. Na razie nie słychać, bo jej nie użyłem. Kierownicę, co może być słychać. Nie wiem, jak tutaj to zrobić. To jest taki clean. G, dobra. Gites. Jeszcze jeden to sobie przejedziemy. Dobra, jest dobrze. Teraz sobie przejedziemy tutaj. Już skończył. Zaraz sprawdzimy, czy skończył. Tak, skończył, dobra. To polecimy. Trzeba będzie rozrzutnik też kupić. Obornika. Ło, coś zahaczył. Dobra. Zobaczymy, jak on sobie poradzi z tą orką.
Dobra. Zaraz weźmiemy. Się napiję. <clears throat> Dobrze, płot nie zarżniemy. Będzie git. Ten płot niech sobie jeszcze trochę postoi. Gorzej jak zgnije od deszczu. Stój, stój. Lecimy. Dobra. Tutaj. Jeszcze tutaj, bo zostaną niedokończone. Teraz nie wiem, czy tak cały czas. Tutaj, czy jak to zrobić? Chyba tak zrobimy. To jest dużo nawracania. To jest najgorsze. No. Już dużo tu nie zostało. Czy tutaj to. Nie wiem, ile minutowy odcinek wyjdzie. Mam nadzieję, że zdążymy zasiać to i to małe pole tam chociaż. Dosiałem. Dobra, jest. Ostatnie dwa przejazdy albo jeden nawet. Nie. Takie... Ostatni jeden przejazd i, i metr. To trzeba te dwa metry silnika wyłączyć. Rurki trzeba odciąć. Odłączyć, a nie odciąć. Dobra. To są węże już, a nie rurki.
Dobra. Tak sobie pojedziemy, będzie dobrze. Dobra, puścimy tu na razie pracownika. My sobie zobaczymy, a on dobrze sobie radzi. Dobra, zobaczymy co u kur. No jajek już jest sporo. No tu nic nie przybyło praktycznie. Co z miodem? Miodu też jest bardzo mało. Ten też wyprostujemy. W sumie wiecie co? Bo przywiozę wody. I zobaczymy teraz, jak to jest z tym, tym tam. Jak tam w ogóle wjechać. Kurczę, ten samochód mnie tak denerwuje, on ma taki rozpęd. Ledwo co pedał wciśnie się on. Wiecie co? Zrobimy to inaczej. Kurczę. Szeroka jest ta beczka w osi. Osiach. Po jednej osi nie ma. Leje się? Leje się. Trochę woli, ale się leje. Trochę powoli, ale się leje. To jest ładnie zasiane. Trochę śladów to jest narobione, ale... Ło, to już sporo zrobił w sumie. Przez ten czas. Przez tą chwileczkę. Lecimy tam. Tu za, za dużo tej wody nie było potrzebne. Nie ma za, duże, za dużego zysku, wam powiem, z tej szklarni. Myślałem, że jakiś większy będzie zysk, ale tak średnio. Beczkę sobie wstawimy tutaj. W sensie tu między paletę a wiatę. Dobra. Sobie tu w sumie stoi ta beczka. Samochód weźmiemy na podwórko.
No dobra, samochód tu postawimy. Co jeszcze? A nie, po prostu sobie gdzieś jest. Piesek. Gdzie jesteś? Ty. Pies. Pimpuś. Ty, no gdzie on polas? Może go samochód jakiś przyjechał? O, wraca z drogi. Oj, gdzie tam latasz? Do budy już. Psst. Nie, dobra. dwadzieścia dwie minuty już. O. Ile tu zostało? Tak. Tak, tak sporo. Dobra, więc co, tu na teraz tego odcineczka. Zakończymy sobie tutaj z takim zestawikiem i z pracownikiem. Więc do następnego. Trzymajcie się, cześć!